nie traćmy w sposób głupi pieniędzy, zróbmy te 100 transakcji i to się da, dosłownie da się to zrobić w ciągu jednego dnia.
Let me talk to you. Let me talk to you. Let me talk to you.
Cześć, z tej strony Filip, a to jest Mental Trading i przed Tobą kolejny temat związany z pracą nad sobą w kontekście handlowania na rynkach finansowych i psychologią inwestowania. Jeśli interesują Ciebie tego typu zagadnienia, pracujesz nad tym lub będziesz pracować, to koniecznie zostaw subskrypcję i kliknij w dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych nagraniach. Dzięki temu nic Ciebie nie ominie, a jeżeli masz jakieś pytanie i chciałbyś, żeby jakiś temat został poruszony, to napisz w komentarzu, na pewno się nad tym pochylimy.
W mojej ocenie jednym z błędów, który na przykład ja popełniałem jako osoba nowa i na pewno większość nowych traderów również popełnia ten sam błąd dzisiaj, to jest takie podejście do tego biznesu, no bo tak zakładam, że podchodzicie do tego jak do biznesu, czyli chcecie zarabiać i cenicie sobie przede wszystkim pieniądze na swoim koncie. To jest taka sytuacja, gdzie bardzo szybko wchodzicie z jakimś planem, z jakimś pomysłem albo z jakąś strategią, gdzieś zobaczyliście na YouTubie i wchodzicie na te konto realne i tam konto nam gdzieś ucieka, czy pieniądze nam uciekają. Więc jakby jeżeli mamy tą strategię, pierwszy element, spróbuj zastosować tą strategię dokładnie 100 razy. I teraz nie ma znaczenia, czy będziesz mieć więcej zyskownych z rzędu, czy więcej porażek z rzędu będziesz mieć, stosując zero-jedynkowo tą strategię. Nie ma to żadnego znaczenia. Po prostu spróbuj zrobić 100 transakcji zgodnie z zasadami. I to ci odpowie, czy ta strategia po pierwsze daje ci efekty, czy ty możesz ją zastosować, czy może trzeba poszukać faktycznie czegoś innego, bo tam na przykład no, to było jakby niedoprecyzowane na zasadzie kupuj nisko, sprzedawaj wysoko. I to jest jakby pierwszy koncept, który uważam, że jakby trzeba wybrać. Jakby rozumiem ciśnienie pod tytułem muszę zarabiać hajs. Kto nie musi dzisiaj zarabiać pieniędzy? Jak ktoś ma 8 dzieci i być może żyje gdzieś tam z dodatków, ale o jakim życiu my mówimy, to jakby nie ma sensu i <clears throat> nie będziemy o tym mówić, więc jasne jest dla mnie, że musimy zarabiać, ale w momencie, kiedy ty coś sprawdzasz, testujesz, To zrób to w odpowiedni sposób, daj sobie w tym zakresie czas i teraz kluczowe będzie zrobienie tych testów na koncie, nazwijmy to symulacyjnym, ale uwaga, na żywym rynku. Żeby ktoś tutaj nie pomylił konceptów na zasadzie ja sobie zrobię backtest, ok? Bo uwierzcie mi, gwarantuję wam, że dane historyczne będą fajnie wyglądały, będą super wyglądały. Zyski na nim, jak sobie policzycie, słuchajcie, gdzieś tam na historii, ja uwielbiam ten koncept, bo wielokrotnie osoby, które do nas trafiają, mówią, że no moja strategia polegała na tym, że zagrywam na jakiejś tam średniej albo na przecięciu się dwóch średnich, bo zrobiłem sobie backtest historyczny do tyłu, no i wiesz, no koncept jest prosty, jak się przecina w dół, to ja gram w dół, jak się przecina, to a pytanie, a kiedy realizujesz zysk? No wiesz, no jak tam jest na samym dole, albo jak jest na samej górze, nie? Przecież to jest prosty koncept. Na backteście, jak popatrzysz na wykres do tyłu, zajebiście działa. Ale w momencie, kiedy ten rynek się rusza na żywo, to już jest trochę inna sytuacja. I oczywiście w materiałach między innymi edukacyjnych masz tego typu rozwiązanie, zajrzyj tam. Jest coś takiego jak market replay. To jest element, o którym ja mówię. Ty nie musisz czekać teraz miesiąca czasu na to, żeby zagrać 100 razy zgodnie ze strategią. Kurczę, te lata minęły. Ty możesz tych 100 transakcji wykonać, nawet jeżeli poświęcisz w jeden dzień. Dobra? Żebyście zrozumieli, mamy narzędzia. I to jak ja mówię, że odpal sobie realny rynek, to znaczy, żeby wykres ci się ruszał tu i teraz w jakiś sposób dynamiczny, żeby móc podejmować decyzje i zastosować swoją strategię. Przećwicz to. Jeżeli 100 razy zrobisz to z rzędu zgodnie z zasadami, okej, masz jakiś wiarygodny wynik, ale jeżeli ty przeklikujesz 1, 2, 3 dni, albo no nie daj Boże, zrobisz 3 transakcje i na tej podstawie wyciągniesz wnioski, że o, już jest zajebiście. 3 transakcje z rzędu zajebiście. Nawet to, co robimy na sesjach live tradingowych, jeżeli jesteś jeden dzień, 2 dni, 3 dni i wszystko gra, wszystko jest super, a wykonałaś 10 transakcji, to poczekaj, jeszcze 90 brakuje, zanim zaczniesz przechodzić na konto realne. I to jest gdzieś tam według mnie jedna z podstawowych rzeczy, którą warto zrobić. Pamiętajcie, Market Replay jako jedno z narzędzi po to, żeby sprawdzić zasady, strategię na 100 transakcjach. Od początku do końca można <clears throat> utrzymać koncentrację, Zrobić to zgodnie z planem i uwaga, nie trzeba tego robić miesiącami, czyli nie musisz czekać teraz na spełnienie się warunków i poczekać, aż wykres, nie wiem, pojawi się 8 rano, bo ty o 8 możesz zajmować pozycję. Możesz sobie cofnąć wykres o rok czasu do tyłu, odpalić start na market replayu i w ten sposób zagrywać, dobra? Bo kiedy ja uczyłem się swojej nowej strategii, kiedy ja szukałem jakiejś swojej drogi, no to właśnie tak to wyglądało. Przeczytałem coś, o kurczę, słuchajcie, jak ja przeczytałem jakieś książki albo zobaczyłem jakieś materiały, a jeszcze byłem zafascynowany rynkiem azjatyckim, jak Azjaci do tego podchodzą, Stanami Zjednoczonymi, tam wiecie o co chodzi, Wall Street, jakieś tam algorytmy, nie algorytmy. Ja się temu przyglądałem, szukałem konceptu, o co tutaj chodzi i znajdowałem jakiś motyw do zagrania i później siedziałem i siedziałem 1, 2, 3 dni i mówię, kurde, no nie wchodzi albo działa zajebiście. No bo na przykład to było zagranie zgodnie z trendem, jeszcze na indeksie grali. No to ja sobie indeks odpalałem, grałem zgodnie z trendem, super. Później przechodziłem na swoje gdzieś tam konto realne i na przykład to samo chciałem zastosować na parze euro-dolara. I się nagle okazywało, że nie działa, bo ich metoda, ich zasady fajnie działały w trendzie wzrostowym, ale zupełnie sobie nie radziły w ruchu bocznym, już nie daj Boże w ruchu spadkowym. Ok? Co jest istotne, moi drodzy, wykonanie tych 100 transakcji jako takiego elementu minimum, mówiliśmy o tym ostatnio, spowoduje, że nabierzecie do strategii, do zasad, do pewnej konsekwencji, nabierzecie po pierwsze jakiegoś zaufania. Kluczowa rzecz, nabierzecie zaufania. Nabierzecie zaufania do podejmowania decyzji w podobnym zakresie. Ok? Mało tego, pojawi się coś takiego jak doświadczenie, bo będziecie wiedzieli, aha, przecież ja już to przepracowałem. Faktycznie to może na przykład nie zadziałać i jest ok, ale to, że to nie zadziałało, to, że moja transakcja nie wyszła, to, że pojawił się stop loss, to, że się pojawiła strata, to nie oznacza, że ja robię coś źle. Po prostu rynek w danym momencie poszedł w innym kierunku, ja to przepracowałem, w tych 100 transakcjach pojawiły się tego typu sytuacje i wiem, jak sobie z tym poradzić. I zdecydowanie inaczej człowiek będzie reagować, kiedy tego typu doświadczenie się u ciebie czy u was pojawi. To uważam, powinno się pojawić, zanim przejdziesz na konto realne, ok? Bo przypominam, mówimy o tym switchu z konta symulacyjnego na konto demo. Jeżeli ty nie masz tego typu doświadczeń, nie wiesz, jak twoja strategia zadziała w sytuacji niepewnej albo w momencie, kiedy być może jest ryzyko popełnienia błędu i ty nie wiesz, jak sobie z tym poradzić, nie wiesz, gdzie będzie stop loss, nie wiesz, jak masz sobie poradzić ze stratą. Być może w twojej strategii będzie sytuacja taka, gdzie tych strat z rzędu może być więcej niż tych zyskownych transakcji. I to w kontekście mindsetu, myślenia o pozycji, to jest no po prostu bardzo, bardzo istotne. I od razu zmierzam też do jeszcze jednej kwestii, bo już coś takiego przerabiałem z niejedną z osób, gdzie robiliśmy, czy ktoś robił według jakiejś zasady jakby ten market replay. Moi drodzy, market replay to nie jest sytuacja, w której ty sobie zrobisz z każdego dnia screen, gdzie dzień się skończył i na zasadzie jak nie otworzysz pozycję, to tak sobie ją zamkniesz, żeby była zyskiem, bo to jest, umówmy się, głupie, bo wtedy ty zagrywasz niezgodnie ze strategią, tylko zagrywasz na pewność, bo widzisz obok screena, gdzie wiesz, jak się dany tydzień czy tam dzień zakończy. To jest po prostu idiotyczne podejście i mam nadzieję, <clears throat> że nie będziecie tego typu rzeczy robić, bo to jest też oszukiwanie siebie. No zrobić 100 transakcji, gdzie wiem, jak wykres wygląda, wiem, gdzie się skończy, więc na pewno to zostanie tam zamknięte na plusie. No, bardzo, bardzo kiepski koncept, ok? Piotr, za chwilę się do tego odniosę, ok? Dobra. W momencie, kiedy... Nie, Aleksander, poczekaj. W momencie, kiedy sobie odpuszczamy albo robimy taki ten backtest, o którym ja mówię, czyli tylko patrzę na wykres, co się działo historycznie, moi drodzy, po pierwsze nie wyciągniemy wniosków, po drugie nie pojawią się żadne nawyki na zasadzie podejmowania decyzji, żadne, żadne się nie pojawiają. To jest na zasadzie bardziej wydaje mi się i później będziecie działać tak, że tak jak ja na przykład, bo ja też to przerabiałem. Tak mówiłem wcześniej, 1, 2, 3 dni coś testowałem, patrzyłem, co się wydarzyło w przeszłości, w kolejnym dniu natychmiast przechodziłem na konto realne i zaczynałem handlować.
No i w czwartym czy tam w piątym dniu nagle się okazuje, że moja strategia przestaje działać, ja tam traciłem pieniądze. Normalny koncept. To wynikało z faktu, że właśnie nie poświęciłem czasu na przetestowanie, na sprawdzenie. A w momencie, kiedy ja opracowałem swoją strategię, nie wiem, załóżmy rynek był w range'u, a ja opracowałem strategię pod trend. No kurczę, to się nie mogło udać. Po prostu się nie mogło udać, bo rynek zupełnie innymi zasadami kieruje się w dniu trendowym, a zupełnie innymi w dniu range'owym i tego doświadczacie. Ja też tego doświadczam, będąc na rynku, dobrze? Więc nie traćmy w sposób głupi pieniędzy, ok? Zróbmy to w sposób mądry, zróbmy te 100 transakcji i to się da, dosłownie da się to zrobić w ciągu jednego dnia. Dobra? Używając narzędzia typu Market Replay.
Pełną wersję spotkania znajdziesz już dziś w naszym panelu edukacyjnym, do którego link znajdziesz w opisie. W momencie, kiedy zdecydujemy się udostępnić to nagranie w wersji podcastu, pojawi się również w prawym górnym rogu w karcie, więc być może już teraz nawet możesz do niego przejść. Nie zapomnij zostawić like i komentarz, pozwala nam to rozwijać kanał i docierać do jeszcze większej liczby osób. Pamiętaj o subskrypcji i kliknięciu w dzwonek, żeby otrzymywać powiadomienia o nowych tego typu nagraniach i nie tylko. Do zobaczenia w kolejnym Mental Trading. Pamiętaj, nie skupiaj się na rezultatach, tylko na procesie i na tym, żeby być lepszym.